Cześć, witajcie, z tej strony Mangetsuu i witam was w kolejnym odcinku z naszej serii Zagrajmy w Terrarię Hardcore Expert. W tym odcinku witam was właściwie znowu od przyspieszenia, bo właściwie ostatnio jak było budowanie, to znowu było przyspieszenie. No i tym razem mm, postanowiłem, że dokończę wreszcie mój domek, tak żeby on już przybrał y, ten, no, kształt tego trójkąta <laughs> z prostym kątem. Y, I właściwie oprócz tego, mm, czyli dokończenia tego trójkąta, e, planuję mm, zrobić sobie magazyn, jakiś magazyn, żeby chociaż przechowywać te przedmioty. No i magazyn właściwie będę próbował robić w taki sposób, żeby e, wyglądało to jakoś inaczej od poprzednich serii na pewno, e, bo lubię, kiedy magazyny wyglądają inaczej e, oraz wydaje mi się, że też żeby jakaś funkcjonalność była, to tak, żeby te skrzynki były blisko siebie. Co do posegregowania, no to już też tego nie będę robił na przyspieszeniu. Co do krzeseł i tym podobnych wprowadzania N P C, no to tego również nie będzie, to już sobie zrobię poza nagraniem. No i właściwie to było tyle. Miłego oglądania, no i mm, muzyczki jakieś tam będą.
No i widzimy się po przyspieszeniu. Tak wyglądają rzeczy, które wybudowałem. I powiem wam, że właściwie to wygląda w taki sposób, jak ja to miałem w głowie. E, więc jest trójkąt <laughs> bardzo fajny i śmieszny. E, magazyn jest taki lewitujący, może no tak przywiera tak bardzo do mojego domu i z pewnością mogę wam obiecać, że coś tu się jeszcze zmieni, bo ogólnie jeszcze kształt tego magazynu mi się nie podoba. Na razie to wygląda jak taki wielki kloc, chociaż wnętrze jest bardzo fajne i podoba mi się rozmieszczenie tych skrzynek. No to na pewno jeszcze coś tutaj się zmieni, na pewno ktoś będzie proponował jeszcze podpórki do tego, ale wiecie co, ja tego nie robię, ponieważ jeszcze chcę zostawić sobie jakiś, cza- jakiś czas na dodatkowe pomysły w przyszłości i być może to się tak rozwinie jeszcze moje budowle, że pójdę gdzieś tam kompletnie w prawo i tu zrobię drugi budynek, jakąś wieżę i sobie to wszystko połączę. Tak by też wyglądało fajnie, więc na razie nic tu nie robię. E, moim zdaniem póki co wygląda to fajnie, ale jeszcze wymaga poprawek w przyszłości, więc może zostać, a my możemy zająć się innymi rzeczami. To jeszcze nie koniec tego odcinka, ponieważ my wybierzemy się na dżunglę po to, żeby złowić neontetrę, bo jak to tak można bez neontetry przez dwadzieścia sześć odcinków, no halo. I co tu robią te nasionka? What? Nie mam pojęcia, być może pomyliłem je na, na przyspieszeniu i źle sobie posadziłem, ale mam nadzieję, święty Boże, że nie zmarnowałem deathweedów tam w jakiś sposób, że nie zastąpiłem jednego drugim. Boże, naprawdę, nie wierzę w siebie. No ale dobra, zobaczę. W sumie był Blood Moon podczas przyspieszenia, to też tam zbierałem sobie na pewno. Dobra, pójdziemy już na tę dżunglę, wszystkie Moonglowy mamy wypełnione. No i deathweedy też tam będą własnym życiem żyły. <laughs> Dobra, mamy dżunglę. Jest dżungla, jest. I gdzie by sobie połowić? Tam były takie źródełka. Tutaj też w sumie można spróbować. Hmm. To tutaj jest w sumie dobre miejsce nawet. Ym, to jakieś platformy czy coś. Może na razie pochodnie. Nie no, spróbujemy tu wyłowić tak jak jest. I czy będzie Neon Tetra za pierwszym razem? E, du, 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 du. Neon Tetra. To Neon Tetra. No. Więc tym pozytywnym akcentem kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Więc komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Do zobaczenia. No i cześć. I mam już dziewięćdziesiąt dziewięć gwiazdek. No, dalej zbieram, dalej zbieram.